No, kurde, szkoda, że go nie znokautował od razu. Co on? Nie! Klipujcie to, klipuj! No sklipujcie to, nie? Mocne. Chłopco odwalił, ty. Dobra, moi drodzy, lecimy Ankara Messi, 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 Messi. Nie dał rady. Nie podołał, widzowie. Nie podołał tym razem. Ała! Czy wy to słyszeliście? Czy to było słychać w mikrofonie? Co to było w ogóle? Już mi tam chyba czternaście jakichś kręgów dosłownie strzeliło. Co on robi ten Frank? Czemu on zadaje taki damage? Ja ich zone-shotowałem. <laughs> Ja mam staty sześć dwa w tym meczu. Co to było w ogóle? Czemu ja walnąłem taki damage? What the fuck? Powalony. Patrz, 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 patrz. Co? Nie, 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 nie. Ja bym nawet zdążył wejść do tej bramki, a ja kopnąłem. Nie no, Tori jakieś lekcje brał od, nie wiem, tam kogoś. <laughs> Ujemne. <laughs> Nie mogę. Chłopco napisał, że Tori ma ujemne szanse. Nie no, za mocne to, to, mnie, to mnie rozwaliło akurat. Ujemne, ujemne szanse, chłop ma, nie? Robimy to, bo ja jak zobaczyłem pierwsze pytanie, to mnie rozwaliło. Szybki quiz, widzowie, lecimy. Quiz wiedzy ogólnej, nie? Quiz wiedzy ogólnej, tylko dla omnibusów, proszę państwa. Uwaga, pierwsze pytanie. Na zdjęciu widzimy flagę. Czemu mi to... Ty, to jest kormoran. Ha, wiedziałem. Co? Ptasie gniazdo. Ha, wiedziałem. Pieprznik jadany to smaczny grzyb potocznie zwany rydzem. Jaką kurką? Co ty? Co ty, chłopie, gdzie? No oczywiście, że nie. Yy... Lobo, Reneta, Ligol, Kosztela to nazwy różnych odmian gatunków czy rodzajów jabłek. Gatunków. Jakich odmian? No, nie, no skam. Gdzie wykonano to? Dobra, to jest na Litwie, ja tam byłem. Ja wiem, że to jest na Litwie. Dobra, dzięki. Jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodylmi luby, ten cytat pochodzi z... Oczywiście, że na wyspach B... Ile jest kopców w Krakowie? Pięć. Eee, <laughs> strzeliłem. <laughs> Jak nazywa się epoka geologiczna? To dam. Dobra, dzięki. Piaskun, znany też jako piaskowy dziadek, to postać z folkloru. Oczywiście, że słowiańskie. Kociewie to region położony w województwie, moi drodzy, pomorskim. Serial, z którego pochodzi ten kadr, nosi tytuł Behawiorysto. Jak nazywa się to badanie? <laughs> Co to jest? No baba leży z jakimś czepkiem na łbie. Co to ma być w ogóle, ty? To jest, widzowie, E E G. Ha!
Wiedziałem, tylko was bejtowałem. Ile wynosi powierzchnia Europy? O kurde, ty jak to obliczyć? Dobra, dam czterdzieści siedem. dziesięć tylko? Dobra, beka. Kto jest autorem listów do Koryntian? Apostoł Paweł. Dobra, łatwo. Alpaki w stanie naturalnym występują. Alpaki w Ameryce... Nie, w, ob... w Azji. W Azji może też, w Afryce nie, w Afryce nie. W obu Amerykach i Azji Południowo-Wschodniej, w Ameryce Południowej. W obu. No kurde no! Iloczyn to wynik mnożenia. Morze Balearskie jest częścią. O kurde, ja byłem na rozszerzonej geografii, ty. Śródziemnego. Dobra. Łatwo. Ja się w nim chyba kąpałem w ogóle, ale nieważne. Kiedy miała miejsce rabacja galicyjska? W tysiąc osiemset czterdziestym szóstym. Tak myślałem. Znaczy tak wiedziałem, sorry, sorry. Tylko wiecie, miałem taki chwilowy zastój, nie? Wąglik to choroba skóry wywołana przez grzyby oczywiście. E, ile wynosi temperatura zera bezwzględnego? Minus dwieście siedemdziesiąt trzy. E, zabytkowe osiedla Giszowiec i Nikiszowiec znajdują się w Katowicach. Przecież ja to wiem. Janów i Nikisz, Janów Nikiszowiec i Giszowiec jest obok. No to jest, widzowie, proste do zgadnięcia. Co tu rośnie? To jest oczywiście, że widzowie fasola. Żartowałem. E, nagrali przeboje. E, na, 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 to jest oczywiście, moi drodzy, Genesis. Żartowałem, ale Genesis ma dobre pady. Zapraszam do nich, bo naprawdę są spoko pady. To jest, widzowie, mm, oczywiście, że powołany. To jest mm, tymczasowa rada. Nieważna. E, musimy pojechać w okolice, moi drodzy. E, oczywiście, że Kętrzyna. E, no też na K pomyliło mi się. Napój alkoholowy z białego wina zmieszanego z sokiem owocowym nosi nazwę Mazagran. No, nie piję takich rzeczy, przykro mi. Jaka wysokość ma najwyższy szczyt Tatr? E, dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć, moi drodzy. Która z walczących stron wygrała bitwę o Monte Cassino? Alianci? Tak. Kto jest autorem tomu wiersza Pan Cogito? Miłosz. Co? Jak nie? Dobra, beka. Jak się nazywa wyspa na ilustracji? Madagaskar. Co? To gdzie to leży? Dobra, nieważne. Herbicydy to są oczywiście środki chwastobójcze, widzowie. Kurdyban to wełniana peleryna. Włoski przysmak zwany panettone. To jest to. W którym wieku żyła Kleopatra Wielka? W pierwszym wieku przed naszą erą. Takie tablice mam elektryki oczywiście. Udało ci się zdobyć dwadzieścia trzy. Całkiem dobrze, udało ci się zdobyć z co prawda z tyłu omnibusa jeszcze trochę ci brakuje, ale nie od razu Kraków zbudowano. No właśnie, widzowie. No i co? Zdałbym? Zdałbym. Na przykład jakbym teraz poszedł na studia i miał dokładnie takie pytania, to bym zdał, bo bym miał pięćdziesiąt procent, więc myślę, że bardzo dobry test. Macie kolejny, bo widzowie, moim zdaniem git. Dobra, patrzcie, co ja zaraz robię, nie? Test wiedzy Brawl Stars. Patrz, patrz. Test wiedzy o Brawl Stars, patrz, co się dzieje, nie? Na początek coś łatwego, jaka to postać? Ty, no to jest Willow Imo, nie? Eee, łączy trzy supa, jaki leci, w którym roku powstał Brawl Stars? W dwa tysiące siedemnastym. Ile kosztuje ta postać?
Jest darmowa. X D, ale stary. Kosztuje trzydzieści gemów, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Ile kosztuje jeden złoty skin? dziesięć. Aha, dobra, nie, ja przeczytałem srebrny, debil. Jakiej klasy jest ta postać legendarny? No serio, no jedno się walnąłem, bo no... Idiota, idiota widzowie. Quiz o Brawl Stars, lecę kolejny, pa. Ile jest postaci w Brawl Stars? O kurde, osiemnasty zero trzeci. Jezu, tu jest o jedno. dwadzieścia cztery. Dobra, dziękuję bardzo. Pamiętałem o tym, wtedy wychodził, moi drodzy, oczywiście trzy miesiące Polonia. A co wychodziło, to nie mam zielonego pojęcia. Która postać nie występuje w oficjalnym zwiastunie Brawl Stars? Yy, myślę, że, moi drodzy, nie występuje tam yy, Dynamike. Yy, ile przeciwników wystrzeliwuje Colt? sześć. Yy, kogo możemy pokazać pięćset pucharków? Jessie. Tak. Czy ult Jin może niszczyć murki? Oczywiście. Od ilu pucharków jest trzynasta ranga na danej postaci? trzynasta. piętnasta jest za trzysta, to będzie za dwieście czterdzieści. Aha. Okej. Ile skinów ma Brock? <laughs> No, za dużo teraz. Dajmy, że wtedy miał cztery. Buffa, którego brawlera domaga się społeczność Brawl Stars? Hmm. Co do społeczność Brawl Stars się domaga cztery lata temu? Myślę, że buffa Daryla. Kruka, serio, Kruka. Eee, Daryla. No jak bo? Daryl dostał. Come to mama, Pamka tak mówi. No Jezu, nie wiem, no to nie mam te... Sorry noob, to chyba Colt mówi. Ile punktów życia mam safe'y? No czterdzieści. Najwięcej życia El Primo. E, która postać ma najmniej życia? Wtedy jeszcze nie mieli porówno. Barley chyba, nie Rico. Ile zadaje ból na pierwszym poziomie z bliska? Co to jest za pytanie? Dwa koła. Kto zadaje więcej obrażeń podczas jednego ataku? Pierwszy poziom przy najmniejszym, <laughs> z największym zasięgu. Piper? Nie. Kto zadaje więcej obrażeń podczas jednego ataku? Pierwszy poziom. Piper, Daryl, Bull, Bull. Daryl! Ile punktów życia mają pudełka na showdownie? sześć koła. O ile punktów zdrowia leczy za jeden pocisk? czterdzieści. Ile z postaci, które mają muszki? Dwie. Dobrze. trzynaście na dwadzieścia widzowie. Dobry jestem. Ho, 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 hu, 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 hu.